Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kanał Dzień Dobry, witaj. Dzień dobry, Bóg jest dobry. Jezus nie był katolikiem, nie był grzesznikiem. Jezus uczył według Tory, system katolicki chory jest. Fajne pytanko, obiecałem, że udzielę sprawnej odpowiedzi. Ani jota, ani kreska nie zmieni się w prawie, więc jak ma się ten fragment do tego z Jana osiem siedem? Według prawa powinna zostać ukamienowana. Dobre pytanie. Jak to się ma? Jana osiem siedem. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się, rzekł do nich, tak? Kto z was bez winy, niech pierwszy rzuci na nią kamień, kto jest bez grzechu. Przeczytajmy to szybciutko od trzeciego wersetu. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca w środku. Wówczas Jezus podniósł się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. I tyle z tekstu Ewangelii. I jeszcze przeczytamy sobie na koniec yy, góralski przekład, <laughs> ale to na koniec, dobra? Natomiast yy, szybko wyjaśniam, nie jest to dogłębne studium, tylko powiem, co ja wiem, co z łaski Bożej dane mi było poznać i zrozumieć. Zastanówcie się, kochani, na chwilę, popatrzcie. Jahusza coś powiedział do tych ludzi, tak? Chcieli go przyłapać. Yy, no po prostu taką pułapkę na niego zastawili, tak? Żeby wyszło na to, że, no, że doprowadził do śmierci tej kobiety. W tym sensie, że miałby zaakceptować ukamienowanie jej. No to się sami się wpakowali. Kto ko- pod kim dołki kopie, sam w nie wpada. <laughs> Tak mówi jedno z pism z przypowieści Salomona, że kto kopie dół, sam we nie, do niego wpadnie. Kto zastawia sidła, sam zostanie schwytany w te sidła. Zobaczcie, czy to nie jest dziwne, że Chrystus powiedział, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. No wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej. To o to tutaj chodzi?
I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić. Jakoś łatwo poddali się, tak? Mieli taki świetny plan, żeby przyłapać Chrystusa na czymś tam, tak? Postawić go w takiej trudnej sytuacji i tak łatwo zrezygnowali? Jedno zdanie, kto z was bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień i co? Takich sumienie ruszyło? A, bo wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej? No nie, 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 to nie o to tutaj chodzi. Ja myślę, że absolutnie nie, nie w tym rzecz. W czym jest rzecz? Oni, gdy przyprowadzili tą kobietę, przytargali ją do Chrystusa, oni wtedy zaczęli, w tym momencie popełnili parę przestępstw względem Słowa Bożego. Po pierwsze, Tora mówi, że jeżeli ktoś jest na cudzołóstwie przyłapany, a tu Pismo mówi, że przyłapano, pochwycono ją na cudzołóstwie. Pytanie jest, gdzie jest facet? Dlaczego gościa nie przyprowadzili? Cudzołożnika. Według Słowa Bożego ma być, obydwoje mają być postawieni przed sądem. Chrystus nie był legalnie w tym systemie kapłaństwa lewickiego, nie był ustanowiony jako sędzia. Dlaczego przyprowadzili kobietę, oskarżając ją o cudzołóstwo, nie przyprowadzili faceta? To jest raz, już złamali Torę. Po drugie, dlaczego przyprowadzili ją do jakiegoś yy, kaznodziei ulicznego? Kim on jest, żeby on wydawał wyroki? Po prostu użyli jej jako narzędzia, jako karty przetargowej w ich debacie publicznej z ich wrogiem. Oni go postrzegali jako wroga, nie lubili go, obawiali się go. Dlaczego? Dlatego, że Chrystus demaskował uczonych w piśmie i faryzeuszów jako hipokrytów. Zobaczcie w Marka Ewangelii, rozdział siódmy, dokładnie przebadajcie. Według mnie chrześcijaństwo ma taką, taki sam faryzejski charakter, jak ci ludzie, o których jest mowa w Marka Ewangelii w rozdziale siódmym. Przeanalizujcie dokładnie sobie. Dlatego uczeni w piśmie i faryzeusze obawiali się Chrystusa, ponieważ on ich punktował, wykazywał ich błędy i nawracał ich do spisanego Słowa Bożego. Oni często nie wiedzieli, co, co zrobić z tym gościem, no, z, ty, z tym, tym kaznodzieją ulicznym. Z tym podróżnym kaznodzieją. Trzeba wiedzieć, Jezus nie był ani uczonym w pismach, ani członkiem stronnictwa faryzeuszy, ani kapłanem, a tłumy za nim chodziły i ludzie chętnie go słuchali. Więc oni chcieli pokazać, że Chrystus nie zna się naprawdę na Torze. I przyskoczyli tutaj z kobietą, taka przynęta, żeby po prostu wywołać zamieszanie i Ośmieszyć Chrystusa w oczach ludzi, tak? Pozbawić Chrystusa w oczach ludzi, pozbawić Mesjasza autorytetu, tak żeby ludzie przestali go słuchać. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę. Chrystus prawdopodobnie, ufam, czekał na słowo. Czekał na to, co Ojciec mu objawi w tej trudnej sytuacji. Ja tak wierzę osobiście, tak sobie myślę. Kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się, rzekł do nich: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Oni grzeszyli w tym momencie. Przytargali tą kobietę, nie przytargali faceta, który zgrzeszył razem z nią. To jest jeden grzech. Drugi grzech. Przyprowadzili ją nie poprzez legalny sąd, który miałby tę sprawę rozpatrzyć, ale gdzieś na rynek miasta i ta sytuacja graniczyła z linczem publicznym, tak? To tak się rzeczy nie robi. To nie jest pełnoprawny sąd. Tak? To jest druga rzecz. No i przyprowadzili ją do kaznodziei ulicznego, który nie miał kwalifikacji, żeby te rzeczy rozsądzić. To powinien rozsądzić legalny sąd. Kapłani mieli się tym zająć, a nie kaznodzieja uliczny. Więc w ten sposób Chrystus pokazał, że to ci ludzie <clears throat> mieli fałszywe motywy, to oni grzeszyli przeciwko Słowu Bożemu w tej całej sytuacji. I co jeszcze Chrystus powiedział? Kobieto, nikt cię nie potępił? No bo to nie był legalny sąd. To było zbiegowisko jakieś uliczne. <laughs> To, to tak się rzeczy nie powinny dziać. Jeżeli ktoś jest oskarżany, to powinien być podstawiony przed sądem, a nie zlinczowany gdzieś na rynku miasta. I jeszcze jedna rzecz. Chrystus potwierdza: i ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. On przyznał, że ona zgrzeszyła. Miała w tym wszystkim szczęście, że ją przytargali do Chrystusa, że sami po drodze złamali przepisy prawa. Ci faryzeusze i uczeni w piśmie sami złamali przepisy prawa. I ja myślę, że to właśnie to, że Chrystus tak publicznie wykazał im, że to oni nie są posłuszni prawu mojżeszowemu. W tym konkretnym przykładzie. To oni złamali prawo Boże. Kobieta złamała prawo Boże, ale oni sami byli nieprawi poprzez to, w jaki sposób chcieli przeprowadzić osąd nad tą kobietą. Łamali w ten sposób prawo Boże. Halleluja. To jest taka moja odpowiedź, tak? Gdyby ją normalnie zaciągnęli do sądu i również z tym facetem i rzeczy zostałyby udowodnione, zgodnie z prawem Bożym, obydwoje zostaliby ukarani śmiercią.
To ta kobieta miała szczęście, że ci uczeni w piśmie i faryzeusze nie kierowali się naprawdę Słowem Bożym, tylko kierowali się chęcią zemsty i chcieli ją tylko użyć jako przedmiotowo, chcieli ją użyć, aby oskarżyć Chrystusa. Hmm? To taka jest moja odpowiedź na to pytanko. A jak mówiłem, góralski przekład brzmi następująco. W tej uconi w piśmie i faryzeuse przywiedli ku niemu babę, wtorą łapili na cudzołóstwie, i postawili ją pośrodku i powiedzieli do niego: Nauczycielu, tyn babę dopiero co łapili na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co powiesz? Godali to, wystawiający go na próbę, co by mieli o co go oskarżyć. A Jezus się schylił i pisał palcem na ziemi. A kiedy się go pytali, podniósł się i powiedział im: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy praśnie w nią skałą. I nazad się schylił i pisał na ziemi. Kie to usłyszeli, syczka jeden po drugim zaczyni obchodzić, zaczynający od starszych, jaze do ostatnich. Ostał ino Jezus i baba, co stoła pośrodku. W tej Jezus podniósł się i powiedział do niej: Kas unisą, nikt cię nie potępił? A ona odpowiedziała: Nie, panie. Powiedział do niej: I ja cię nie potępię. Idź, a tela już nie grzesz. Halleluja. Życzę siostrze, bratu, każdemu siostrze, każdemu bratu udanego szabatu. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Kochani ludzie, i was nie potępią, ale idź ta i nie grzysta więcej. <laughs> Halleluja. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała.